Czy witajcie, z tej strony Szymon Chałupka z kanału Filmujemy. Widzimy się w kolejny poniedziałek znowu o godzinie osiemnastej i dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem o Golden Hour, czyli coś, co warto znać, warto wiedzieć i warto czasem na takie ujęcia się wybrać albo je wpleść w to, co tam sobie zorganizujecie. Poopowiadam Wam o doświadczeniach i o tym, o czym powinniście wiedzieć przed realizacją takich ujęć, więc nie ma co zwlekać, lecimy z odcinkiem. Na samym początku zacznę w ogóle od wyjaśnienia, czym jest Golden Hour, bo być może nie zdajecie sobie z tego sprawy. To jest po prostu godzina taka, gdzie zachodzi nam słońce albo wschodzi i pojawia się nam takie charakterystyczne światełko. Bardzo ma fajną barwę, to jest taka barwa pomarańczowa, złocista i powiem Wam, że przy tej barwie e, pięknie ujęcia wychodzą, no po prostu, no co tu mam więcej mówić. Bardzo wiele filmów, e, które oglądacie w internecie, często w ogóle jest oparte na tym, aby część tych scen e, realizować właśnie przy Golden Hour. Może niekoniecznie w internecie, ale też w kinie i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego Golden Hour jest takie przyjemne dla oka? Bo po prostu te złociste kolorki świetnie podkreślają, czy to chociażby skin tone, czyli kolor skóry, czy chociażby całą naturę bardzo pięknie podkreślają. Jeżeli robimy jakieś krajobrazy, to właśnie wtedy fajnie warto jest robić takie ujęcia, ze względu na to, że te plenery bardzo ładnie wyglądają, robi się taki naturalny gradient i elegancko cienie współgrają z całą resztą. Zacznijmy od pierwszej rady, przede wszystkim wyliczenie Golden Hour. Wyliczenie może to jest wyolbrzymienie, ale musimy wiedzieć, kiedy ta złota godzina się nam będzie zaczynała. Ja Wam powiem szczerze, polecam aplikację. Kiedyś ktoś się tam śmiał z tego, że takie aplikacje, po co to komu, często jest to w ogóle elementem dyskusji. Moim zdaniem warto jest taką apkę sobie zainstalować gdzieś tam na telefonie i ona Wam pokazuje w konkretnym miejscu, gdzie będziecie chcieć realizować sobie ujęcia, o której będzie ten Golden Hour, ile on będzie trwał, kiedy on się zacznie, kiedy on się skończy, czyli kiedy już nam zajdzie to słońce i tak naprawdę wszystko mamy w jednym miejscu. Ja Wam polecam. Aplikacji jest bardzo dużo, którą ściągniecie, to jest już tak naprawdę zależne od Was, bo one są w gruncie rzeczy takie same. Apka też jest o tyle ciekawa, bo jeżeli na przykład umawiacie się z kimś za jakiś czas, mówię tutaj na przykład o ślubie, ślubeksach, no to y, możecie mniej więcej zorientować się, o której godzinie ustawić się z parą młodą. To jest przyjemne, wychodzicie pro, czyli tak jak zawsze powinno to wyglądać. Przejdźmy do kolejnego tematu, czyli do ekspozycji. Tutaj Wam muszę powiedzieć, że ja lubię sobie eksponować na dwa sposoby. Albo ustawiam sobie ekspozycję bezpośrednio na te niebo, jeżeli ono już jest piękne, złociste, bardzo często powstają tam jakieś inne takie kolory, gradienty, kolory fiolety, niebieskie, zielenie, różne przeróżne rzeczy.
Ustawiam ekspozycję sobie do tego nieba i z automatu wszystkie y, ostre rzeczy, czyli zazwyczaj y, albo budynki, albo na przykład y, postać, którą gdzieś tam sobie ogrywamy, będzie takim konturem, czarnym konturem, który jest y, po prostu bez żadnych danych tak naprawdę, ponieważ brakuje nam zazwyczaj rozpiętości tonalnej i to jest normalne, to jest zrozumiałe. A drugi sposób to jest delikatne przepalenie tego tła na korzyść tego, że gdzieś tam staramy się złapać tą ekspozycję na twarzy, czy na postaci, czy na budynkach. Jeżeli realizujemy sceny z jakimś, z jakąś postacią, możemy wspierać się blendą, ale pamiętajcie o tym, że siłą rzeczy w tych ujęciach tą całą taką najpiękniejszą rolę odgrywa te tło, te flary, które wpadają. Jeżeli bardzo mocno doświetlimy sobie tą postać od przodu, albo nawet zrobimy jakieś takie bardzo ostre odbicie za pomocą blendy, to będzie to wyglądało sztucznie, bo z siłą rzeczy nasz widz widzi po prostu, że słońce, że całe główne źródło światła jest jakby za postacią, za bohaterem, a on ma dalej oświetloną twarz, na przykład stojąc twarzą do, do obiektywu. No to, to tak omijajmy tego rodzaju. No i właśnie powiedziałem, że to słońce, że to światło gra y, bardzo fajnie, no i możemy wykorzystać tak naprawdę ten golden hour na kilka sposobów. Przede wszystkim może ono nam grać takie typowe kontrowe światło, które y, robi nam piękny kontur y, na sylwetkach i tutaj warto y, w tym momencie, kiedy to słońce jeszcze jest stosunkowo wysoko, y, bawić się w to, ponieważ ono będzie fajnie nam budowało, będzie pięknie nam podkreślało te kontury postaci i to jest tak naprawdę główne, y, główne źródło wtedy światła na tą kontrę. Im bardziej słońce nam zachodzi, tym bardziej możemy wykorzystywać je jako na przykład światło dopełniające albo nawet wypełniające postacie, no albo budynki, czy cokolwiek tam sobie filmujecie. Pamiętajcie też o tym, że jakby ja cały czas mówię, że to światło mamy z tyłu, ale możemy też obrócić sytuację, że postać patrzy jakby na ten golden hour. No i wtedy tak naprawdę mamy pełną gamę możliwości do wykorzystywania, żeby fajne kadry budować tak naprawdę. Mówiłem o tym skin tone, skin tone wtedy bardzo pięknie nam się podkreśla, tutaj bardzo mała jest szansa na to, że zepsujemy kolor skóry. On, pamiętajcie o tym, że jest taki bardzo złocisty, taki wyrazisty w tym momencie, ponieważ ta temperatura barwowa bardzo, bardzo gdzieś tam nam zaczyna spadać już w stronę taką skrajną żółci i pomarańczy. Jeżeli warto też, warto tutaj wspomagać się w takim momencie yy, modyfikatorem, na przykład, jakie teraz mam kurwa powiedzieć? Mogę powiedzieć murzynem? Nie mogę mówić murzynem już, nie?
No możesz, bo to nie mówisz o człowieku.
Warto wspomagać się modyfikatorem yy, albo blendą po to, żeby odbijać, yy, albo na przykład blendą, która ma taki filtr połówkowy, yy, czyli żeby przepuszczać to cały czas światło, jeszcze je zmiękczać, chociaż do tej miękkości i do miękkości przejdziemy za chwilę, ale też możecie używać murzyna po to, żeby stworzyć w ogóle jakby przestrzeń na twarzy i po to, żeby część twarzy była w tym golden hour, a część, żeby stworzyć cień na tej twarzy i jakby z tego obrazka dwa D stworzyć taką bryłę na tej twarzy, bo po prostu całość polega na tym, że golden hour zazwyczaj powoduje taką jedną wielką, miękką blendę. Te niebo w taki sposób jakby działa, więc macie takiego wielkiego, olbrzymiego softboxa i tam jest cały czas to miękkie światło i też twarz zaczyna robić tam po prostu taka płaska, nie powstają na niej cienie, a to też nie jest dobrze. I właśnie mówię o tej miękkości. No właśnie, no golden hour to jest bardzo mięciutkie światło, często spotkacie się z takim określeniem, które możecie wykorzystywać na wiele, wiele sposobów. No ale też właśnie pamiętajcie o tym, że miękkie nie oznacza zawsze dobrze i też musimy czasem zagrać jakimś modyfikatorem, żeby na przykład właśnie ta twarz nie była taka, taka cała spłaszczona, żeby po prostu nie pojawiały się na niej cienie, no chyba że taki ma być efekt finalny. Kiedy wykorzystywać w ogóle golden hour pod takim kątem psychologicznym i pod kątem jakby tematu filmu? Yy, oczywiście w wszystkich tych momentach, kiedy chcemy pokazać jakąś radość albo mamy na przykład jakąś taką historię, która nie wydaje się oczywista i nie jest radosna, a na końcu gdzieś tam okazuje się, że jest radośnie, jest fajnie i wtedy na przykład możemy pokazywać już w takich y, ujęciach w golden hourowych tą historię. Bardzo pięknie ona się sprawdza w wszystkich takich miłosnych, romantycznych y, historiach, czy pokazujemy dwójkę bohaterów, która y, ma jakieś tam fajne, fajne romantyczne chwile, to też pięknie jest pokazać to wszystko w golden hour. Świetnie też to się nadaje do jakichś takich żywszych rzeczy, ponieważ ta kontra pięknie zazwyczaj współgra też z takimi jakimś workoutem, czy z tak naprawdę jakimkolwiek ruchem. Fajnie to wygląda, wszystkie plenery, wszystkie budynki zaczynają też nabierać fajnego kształtu, ponieważ no gdzieś jest jakby jedno źródło światła, więc siłą rzeczy z jednej strony budynek jest oświetlony i ta druga ściana yy, jest taka ciemniejsza zazwyczaj, dosyć mocno ciemniejsza, więc pokazuje się pięknie bryła budynków. Bardzo fajnie to światło odbija się chociażby na drogach czy na jakichś szybach. To są wszystkie rzeczy, które warto jest wykorzystywać właśnie w tego rodzaju ujęciach, albo w, w, w klimacie, albo w temacie waszego filmu. No i słuchajcie, to by było na tyle. Golden Hour warto, myślę, że spróbować sobie i uwierzcie mi, że zabawa tym, tą miękkością tego światła, zabawa tym kolorem, zabawa tym całym kontrastem, który tworzy się na tą w zasadzie krótką chwilę, bo to jest około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut, jeżeli chodzi o Polskę. No to, to są piękne rzeczy. Polecam, spróbujcie, możecie coś tam sobie poogarniać i, i sami na pewno się zaczniecie tym zachwycać. No i co? Sprawdzajcie Instagrama, sprawdzajcie Facebooka, dołączajcie do grupy filmujemy na fejsie. No i co? Widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Na razie, cześć.